Witajcie, z tej strony Simox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy w gierce Brawl Stars i zacznijmy od tego, że mam 2000 pucharków, rangę srebro 1, to się chyba tak nazywam. I możemy sobie odebrać Dynamike'a, a więc odbierzemy sobie tą postać. Jest Dynamike. Dzisiaj na pewno sobie nim zagramy. Będę wbijał na nim 10. rangę. Wybierzmy go sobie, o. Mam 11 skrzyneczek i zrobimy sobie taki mały pack opening. I otwieramy. Mam nadzieję, że coś w nich będzie. No w tej chyba nie. No właśnie. Dwa bilety na wydarzenie. Okej. Bilety też się przydadzą. Ale fajnie, jakby jakaś postać była. Lecz nie ma. Jeszcze 9 skrzyneczek. Nie ma postaci. Postać chyba powinna być na samym początku, ale ja się zbyt dobrze nie znam. Jest! Èl Primo! Dziękuję bardzo, mamy Èl Primo. Hurra! To się nazywa fart. Let's go! Lecimy dalej. Jeszcze jakaś postać, może nie. Dobra, już zwalniamy tempo. Ale jest El Primo! Ten pack opening się przydał. Hurra! Na samym początku był, a więc czy będzie? Jest! Jest! Frank! Frank! Co się tutaj stało? Nie! Naprawdę? Co? Ja bym uwierzył, jakbym jakieś megaboxy otwierał, ale nie takie skrzynki. Dobra, już ten pack opening się całkowicie zwrócił już. To nic nie potrzebuję. Nie, dobra. Okej, już, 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 nic, nic, już nic. Już wszystko mamy, co potrzebne. Ja nie wierzę. Zobaczmy sobie, co jest w sklepie. Po 2 żetonów. Do Colta za darmo 29 punktów sobie weźmiemy. Nie, jaki fart. Zbieram na mega skrzynkę tutaj punkty. Znaczy, już się rozkojarzyłem, mamy Èl Primo i Franka. Najpierw zagramy sobie Dynamike'iem. Czy widzieliście kiedyś coś takiego, żeby ktoś trafił w takich skrzynkach takie postacie? Ja jeszcze nie widziałem. Szkoda, że Barley nie wypadł, bo jednak na niego poluję. Ale Èl Primo i Frank mega, mega super.
No ten pack opening jest chyba jednym z największych na moim... Oj, przegraliśmy. No, ultra, ale dobra. 0. Dobra, spróbujmy może zagrać Frankiem. Okej, no Frank to będzie coś potężnego. To za 4 dni się rozpoczyna. Mamy jeszcze skrzynkę, uwaga. Dobra, już nic, ale to nieważne. To nieważne, że nic nie mam. Mamy już dzisiaj świetne trafy. Nie wiem, co się tutaj stało. Mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń pod tym filmem i że będzie przynajmniej 4 łapki w górę. Bo takie trafy nie należą do często spotykanych, co są ciągle. No, trzeba mieć farta, żeby coś takiego się stało. Naprawdę. Na pewno sobie El Primo z Frankiem i Dynamike'iem wbiję 10. rangę. Dobra, tutaj jest Gene. Czy tam Jin, nie wiem jak się czyta. Dobra, tu jest Piperka. O kurcze. Dobra, uciekamy. Tu jest Brock. Weź ty się lepiej schowaj, bo cię widać. Ale Frank, no, El Primo, Dynamike, super trafy, epicki. Bo on jest taki chyba. O nie, zaraz ginę. Niech to. Brock, ty lepiej tam przeżyj. Brock! No Brock, co ty robisz? No dobra. Trudno. Teraz zagramy sobie. Myślę, że El Primo. Dobra, w duo, a wtedy weźmiemy sobie może piłkę, bo Frankiem bym chciał sobie dzisiaj zagrać. W poprzednim odcinku właśnie zbieraliśmy te skrzynki, ale się nie spodziewałem, że może coś wypaść. Ja te skrzynki zbierałem, dobra, bo myślałem może, że jakiś rzadki może wpadnie, nie wiem, może właśnie El Primo czy coś takiego rzadki, ale nie Frank, ani coś takiego. I chciałem też sobie bilety, żeby były na wydarzenia i klejnoty. No to najbardziej, najbardziej chciałem. I się nie spodziewałem rzeczy, naprawdę. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, ale najbardziej chyba Frankiem, bo Frank to jednak epicka postać. Oj, zrespiła się Rosa.
I dobrze mi się na razie dość gra Èl Primo. Dobra, rzucam się na niego. Èl Primo. Aj. Bibi ma też dobre ten uderzenie. Bibi też dobra jest postać. Z tego co widzę na YouTubie, bo sobie oglądam Brawl Stars na YouTubie, to najsłabszą postacią chyba jest tak zwany łopaciarz. To chyba on jest najsłabszy z tego co wiem. Wszyscy mówią, że on jest słaby, to chyba tak musi być. Dobra, Èl Primo, dawaj. Się respimy. Może zdobędziemy jakieś pucharki, a nie ciągle zero. Dobra, Bibi teraz. Bibi. Dobra, uciekamy lepiej. Bo zaraz możemy zginąć. Poczekamy, aż się tutaj nasz kolega zrespi. Okej, możemy sobie załatwić Rico. Aj, kurczę, zabił nas. Wielkie starcie. Moje wszystkie te... Jak to się nazywa? Gemy? Nie. Nas zabrali. Powiedzmy, że gemy tam. Dobra, Èl Primo. El Primo. Nie, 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 Bibi stąd, aj, aj, aj. Dobra. Plus 7. Super mi się gra nimi. Może nie widać po mnie po tym filmiku, że mi się super nimi gra. A dobra, mój kolega tutaj gra. Pochwalmy mu się, co mamy, że Èl Primo, Dynamike'a i Franka. Gdzie jest Frank? Zobacz na Franka, mój kolego, bo to jest mój kolega. Jeden z lepszych. Świetnie gra w Brawl Stars, ma więcej niż 3000 pucharków. Dlatego ma Bo. No i nie, on nie ma Franka. Dobra, napiszemy sobie do niego, że nagrywamy. No. Dobra, możemy mu się pochwalić, co mamy. Że jeszcze mamy Èl Primo. No, na moje to są nieziemskie trafy.
Dobra, weźmiemy sobie Dynamike'a. Chcę nim też pucharek zdobyć i po tej bitwie zakończymy odcinek. No te trafy są nieziemskie. Że są nieziemskie. Ten odcinek myślę, że będzie najlepszym z Brawl Stars na moim kanale. Że już nigdy lepszego nie będzie. Chyba że kiedyś Leona trafimy. W co szczerze wątpię. Ale z Franka jestem najbardziej zadowolony. Mega się jaram. Dobra, tutaj jedziemy. Też 2000 pucharków, spoko. No właśnie, mój kolega Matrix Gamer ma ich więcej niż 3000, bo ma Bo. Sobie na przykład wczoraj graliśmy. Nikogo nie ma, nie ma. Jest ktoś? Chyba nie. Tutaj się coś ciasno robi, nikt nie chce umierać. Ja zaraz umrę. Ale troszkę słabo i umarłem. Teraz, no, nie przeżyję. To było trudne, żeby przeżyć w tym. Chociaż myślę, że sobie jeszcze jedną rundkę zagramy. Spróbuję jeszcze raz Frankiem. Frankiem, no, Franek. Myślę, że weźmiemy sobie zbiór klejnotów, a nie, dobra, on tylko może zmieniać. O, Colta sobie wziął, spoczko. I zagramy ostatni w duo w tym odcineczku. No, Frank, jestem pod wielkim wrażeniem. Możecie napisać, czy wy macie, czy gracie w Brawl Stars i czy macie Franka, Èl Primo i Dynamike'a i ile macie pucharków. Fajnie, gdybyście napisali, czy macie Franka. Jego minus jest taki, że on trochę długo ładuje i wszyscy mogą uciec. Dobra, Bibi. Oj, kurczę, uciekła. Dobra, mamy. I te dwa, już mamy 8 gemów. Gemy będę to nazywał, bo nie wiem, jak to się nazywa. Przepraszam was. Okej. W poprzednim odcinku właśnie zbieraliśmy skrzyneczki, bo walczyliśmy z Wielkim Rico między innymi. Możecie też zajrzeć, bardzo polecam, bo to wszystko tamten odcinek zaowocował, że mamy Franka, El Primo. No Dynamike'a nie, ale te dwie postacie tak.
Dobra. Tam się ktoś zrespił. Dobra, Genę. Okej, tutaj. Dobra, wielkie starcie. Okej, lecimy. Okej, tam jest no gen, ale idę się bić. Aha, dobra. Już wygraliśmy, super. Pierwsze 9 pucharków dla Franka. I ja się już będę z wami żegnał. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo warto. I co? Ja się z wami żegnam. Pa, pa!